Cześć, witam wszystkich. Ludowy Obserwator nadaje ze swojej jaskini. Słuchajcie, dwa miesiące temu w maju nagrałem taki film, w którym się tam chwaliłem, że trochę tam sobie pozmieniałem swój, swój sposób żywienia e, czasowo i ilością posiłków i tym, co jem. I teraz minęły dwa miesiące kolejne i chciałem się z wami podzielić. E, to jest akurat ten film, który zrobiłem dwa miesiące temu. Chciałem się z wami podzielić po tych dwóch miesiącach kolejnymi jakimiś uwagami i coś doradzić. Mianowicie tak. Yy, mianowicie, mianowicie tak. Staram się jeść ze trzy śniadania minimalnie i potem po południu raz tylko jakiś obiad bądź kolacja, maksymalnie szesnasta po szesnastej. To jest ważna rzecz. Yy, Nie zrezygnowałem całkowicie ze wszystkich rzeczy, które jadłem wcześniej, tylko po prostu je ograniczyłem. Natomiast te śniadania kluczowe, no to jak widać, to są takie, może nie są zbyt atrakcyjne zdjęcia, trochę wyglądają jak śniadania w więzieniu albo w jakimś ośrodku. Niemniej jednak, o, figi, figi bardzo ważna rzecz, bardzo zdrowe są figi, trzeba jeść figi. Niemniej jednak, no, troszeczkę te śniadanka zrobiłem w ten sposób, że jem trzy, czasem nawet cztery w ciągu dnia, po, gdzieś do godziny trzynastej, czternastej. Potem jakiś obiadek połączony z kolacją i wieczorem już nic więcej. Teraz po kolei. Pierwsza sprawa, to jest zauważyłem z tego wszystkiego, że trzeba dużo pić. Gdzieś tam doczytałem się, że około dwóch litrów taki chłopek jak ja powinien wypić dziennie. Więc wody mineralnej staram się pić, żeby było te dwa litry. Oczywiście jeść mniej, a częściej, to jest ważne. Przede wszystkim najistotniejsza rzecz to jest nie jeść na noc. To jest bardzo, bardzo istotne. Myślałem, że się nie nagrywa. To jest bardzo istotne i to chyba daje dużo. No i oczywiście ruch. No, ja mam też z tym problem, ale trzeba. Sport, jakieś spacery, pływanie w lato nad jeziorko jeździć, jeżeli ma ktoś możliwość, to jest fajna sprawa. To jest bardzo ważne. Te cztery punkty to jest gro, to jest clue, to jest najważniejsza, to jest istota tego, co ja zrobiłem z tym moim tutaj odżywianiem i, i sposobem na trochę inne życie. Ech, zredukowałem o trzydzieści gdzieś mniej więcej, no może dwadzieścia, może czterdzieści procent białe pieczywo, ser żółty, majonez, który bardzo lubię, ubolewam, ale jem dużo mniej, jakieś tam sosy, fast foody i pieczenie to wiadomo. Piwo, alkohol i słodycze. Piwo, alkohol zdarza mi się wypić w weekend na grillu, czy gdzieś sobie w tygodniu jakieś tam z żoną piwo do filmu wypiję, ale generalnie ograniczyłem zdecydowanie. No dorzuciłem trochę twarogu, może najmniej, bo twaróg zawsze jadłem, zawsze lubiłem, ale ryby, ryb jadłem mniej, trochę zarzuciłem. Warzywa, przede wszystkim gotowanie zamiast smażenia. Herbatki, zioła, o ziołach zrobię jeszcze osobny film.
I uzupełniam w tym wszystkim minerały i witaminki. Co zauważyłem? Zjechałem już w tej chwili do dziewięćdziesięciu sześciu kilogramów i niestety ze stu pięciu, które miałem. Niestety prawdopodobnie na razie za szybko więcej nie będzie, bo to już nie idzie tak lawinowo. Ale brzuch zszedł, można sobie już wreszcie obejrzeć kolana i inne podzespoły, które są pod brzuchem. Natomiast na pewno zmniejszy, mam, jestem refluksowcem i troszeczkę efekty refluksu, te niekorzystne mi się zmniejszyły. Dzięki temu, jak się teraz odżywiam. Jakieś tam wzdęcia, gazy i tak dalej też trochę mniej. Spokojniejszy sen, no miałem problem ze spaniem. Przede wszystkim to na pewno między innymi było uzależnione też od tego, że jadłem późno i na noc jadłem i to był błąd. Spokojniejszy sen mam dzięki właśnie temu, że przestałem jeść na noc i miałem tam jeszcze jakiś taki efekt mrowienia skóry, to może być związane z czymś innym, ale on mi też zszedł. Przestało mi się to dziać, miałem takie jakieś jakby prądy na skórze. Także no jeszcze za jakiś czas poinformuję, co się dzieje. Na razie póki co walczymy. Hmm, oczywiście nie traktujcie tego jako prawdę jedyną i objawioną, no po prostu tak sobie próbuję, tak sobie działam. I co? Jeżeli ktoś zrobi coś ze swoim jedzonkiem, to myślę, że też zauważy, że, że, że od jedzenia bardzo dużo w życiu zależy. I psychika, i, i oddychanie, i w ogóle zachowanie, i wydajność. No ale do tego jest kwestia ruchu. Ja mam, no czasem, czasem mam mało tego ruchu, a trzeba. Jest możliwość, zwłaszcza lato, pływać, kurna, chodzić, biegać na spacery. Róbcie to, a będzie dobrze. Dzięki wszystkim za obejrzenie i życzę powodzenia na nowej drodze, drodze dziwnej diety. Możecie przylajkować, bardzo by było miło. Czytam, jakaś subskrypcja. Na razie, hej.